W sobotę 31 sierpnia w Dzierżoniowie odbyło się otwarcie żłobka i przedszkola Kraina Czarów w nowo odremontowanym budynku. Z tej okazji zorganizowany został piknik, podczas którego dzieci oraz rodzice mogli zapoznać się przed rozpoczęciem zajęć, a także wspólnie bawić się przy wielu przygotowanych atrakcjach.
Dzisiaj spotykamy się na uroczystości otwarcia naszej placówki, która już funkcjonuje trzeci rok. To otwarcie też jest połączone z adaptacją, która jest związana z rozpoczęciem nowego roku szkolnego. Także chciałyśmy dać możliwość rodzicom, żeby poznali przestrzeń, w której będą przebywały nasze dzieciaczki, żeby mogli przełamać tą pierwszą taką barierę, która wzbudza duży niepokój właśnie w dzieciaczkach. Także dzisiaj ten dzień dla dzieci przede wszystkim.
Myślę, że panie dyrektor i wicedyrektor całkowicie tutaj się spełniły i wykonały zadanie na 100%. Cieszymy się dużą popularnością. Wykorzystaliśmy absolutny potencjał tego budynku. Po 150 latach budynek ponownie odzyskał swoją światłość i odżył, bo chyba gdyby nie ja, to nie wiem, czy komuś by się innemu udało. Może ktoś by miał na tyle odwagi i przebrnąłby przez to, co ja przebrnęłam, ale to była bardzo, bardzo ciężka, długa praca i dzięki nam wszystkim, nie tylko ja, bo za mną stał cały pluton ludzi, którzy mi dopomógł doprowadzić ten budynek do światłości.
Jesteśmy w wyjątkowym miejscu w Dzierżoniowie, w powiecie dzierżoniowskim. Chyba każdy wie, jak wjeżdżamy do Dzierżoniowa, wspaniały budynek, zameczku bajkowy i chyba nie przypadkiem nazwa przedszkola to Kraina Czarów. Możemy tu poczuć się baśniowo. Dzisiaj otwieramy przedszkole wspólnie z właścicielami. Za to bardzo im dziękujemy, że dali nowe życie temu obiektowi, ale też stworzyli wspaniałe miejsce, gdzie najmłodsi mieszkańcy Dzierżoniowa, powiatu mogą uczęszczać i do żłobka, i do przedszkola.
Na zaproszenie pani dyrektor, właścicielki tego obiektu, jesteśmy tutaj. Z wielką przyjemnością będziemy oglądać to przedszkole, które w drugiej części jest otworzone, bo pamiętam, kiedy w sierpniu 2021 byliśmy tutaj na otwarciu pierwszej części tego obiektu. Byłam również pod ogromnym wrażeniem. Dzisiaj zaproszeni są rodzice i dzieciaki, które będą chodzić tutaj do żłobka i przedszkola. Bardzo się cieszymy, bo to jest uzupełnienie oferty, jaką przygotowuje miasto. W Dzierżoniowie mamy przygotowanych przeszło 1100 miejsc w przedszkolach, zarówno publicznych, jak i niepublicznych dla dzieciaków w wieku przedszkolnym. Natomiast blisko 200 miejsc w żłobkach. To jest uzupełnienie zarówno oferta przedszkoli i żłobków miejskich, jak i niepublicznych. Bardzo się cieszymy, że kolejny żłobek będzie otworzony z większą liczbą miejscu.
Mamy dobrą opinię na temat przedszkola Krainy Czarów. Mieszkańcy są zadowoleni, że ich dzieci są otoczone bardzo dobrą opieką. Cieszymy się, że takich miejsc powstaje w powiecie coraz więcej. Widzimy też, że państwo polskie zauważyło ten problem finansowania przedszkoli. Przypomnę, że od 1 września obowiązuje babciowe, gdzie każdy rodzic może otrzymać dofinansowanie takiego przedszkola, czym te przedszkola stają się, czy żłobki, tak naprawdę bezpłatne.
Na ten rok szkolny niestety już tutaj przyjmujemy na listę rezerwową, ale jeszcze kilka wolnych miejsc mamy w grupie pięciolatków, jak również w grupie sześciolatków, czyli zerówka. Tutaj serdecznie zapraszamy jeszcze dzieciaczki, które potrzebują, to mamy wolne miejsca właśnie w tej grupie wiekowej. Jeśli chodzi o żłobek, no to tutaj już zapraszamy do współpracy w przyszłym roku szkolnym.
Ja bardzo serdecznie gratuluję i życzę wszystkim pracownikom, dyrektorce, jak i właścicielce, aby to miejsce się rozwijało, aby dzieciaki tutaj czuły się bardzo dobrze. I mam nadzieję, że również wspólnie z miastem, z gminą będziemy realizować wspólne projekty.
Zabawa oraz integracja dzieci trwała aż do godzin popołudniowych.